Siema, siema, z tej strony Ytakirama, z tego miejsca chciałbym Cię zaprosić serdecznie na Twitch, gdzie odbywają się codziennie streamy, oczywiście z Tibii. Gramy sobie na serwerze Damora, tam zaczęliśmy przygodę, nie pamiętam, to był może 23, 24 maja. Od tamtego czasu byliśmy na tą chwilę 76 level, a ten odcinek to jest skrót w sumie z pierwszego streama, który odbył się na Twitchu. Czemu serwer Damora? A w sumie wybraliśmy go z tego powodu, że gra dużo tam osób, jest ponad 400 ileś online zawsze. Jest kim grać ogólnie, jak pytać się na World Chacie o jakieś TH na mały level, to da radę znaleźć osoby, mimo że to już starszy serwer, to da radę to ogarnąć na spokojnie. Oczywiście na start zakupiliśmy sobie paka Tibia Coiny, bo bez tego nie da rady grać. Trzeba trochę wydać na początek, żeby sobie fajnie pograć. Co mogę powiedzieć? Na początku fajna aktywność, nawet parę osób wbiło na streama, więc fajnie. Będziemy starać się codziennie nagrywać jakiś odcinek, tylko zależy właśnie, jak będę pracował, bo różnie właśnie pracuję na 3 zmiany, więc różnie też będą streamy. Aktualnie zaczynam nocki, więc stream może między 15 a 18 albo 16 a 19, takie 3 godziny, może 2, zobaczymy. Jeszcze jak to będzie wyglądało, jak się będę czuł po nockach. A ogólnie w tygodniu to przeważnie staram się między 18 a 21 streamować. Takie przeważnie to są godzinki. Co mogę jeszcze powiedzieć o postaci? Ogólnie pobiliśmy już osobisty rekord, chyba największy level miałem MS-a 75, teraz prawie w tydzień pobiłem właśnie swój wynik z levelem. Czemu wybraliśmy MS-a? Wybraliśmy go tylko z tego powodu, że z czatu kolega poradził, żebyśmy go wzięli. Jako miejscówkę wzięliśmy na start. Oczywiście wzięliśmy Darasie. Obejrzałem przed odpaleniem streama, w sumie obejrzałem odcinek u koleżki, który expi sobie właśnie na termitach. Stwierdziłem, że to może być bardzo dobry pomysł, żeby tam zacząć. Oczywiście najpierw trzeba było wyskilować trochę M-levela, więc poszliśmy zakupić Tibia Coinsy. Po Tibia Coinsach poszliśmy do NPC zakupić trochę tych wandów do skillowania. Później szukaliśmy tych puppetów. Jak się już udało nam znaleźć, to poszliśmy na chwilę na AU, żeby wbić przynajmniej ten 40 M-level, żeby móc fajnie sobie pograć. Pozbieraliśmy oczywiście kwiatki po drodze, żeby na tych termitach nas nie biły nas po prostu. Przy okazji zakupiliśmy parę potek, trochę spelli jakichś początkowych i mogliśmy iść sobie spokojnie poekspić. No, oczywiście nie pobrałem niestety mapki z Tibiopedii, Więc też nie wiedziałem za bardzo, jak trafić z początku do tego expa. Poradniki <laughs> mało mi mówiły, słabo miałem orientację w terenie, ale po jakichś tam 5 minutach szukania w końcu udało mi się znaleźć. Przy okazji trafiłem na jakieś nomady. Coś tam kojarzyłem z kiedyś, jak się grało, więc coś tam się orientowałem, gdzie jestem, ale nie wiedziałem, gdzie są termity, bo na ich nie expiłem. Oczywiście rozkładaliśmy kwiatki i zekspiliśmy tak po jednym termicie. Na spokojnie wbijał się jeden level za drugim. Szczególnie jak ma się tego początkowego X-Boosta, to idzie dosyć szybko. Jak widać, już tutaj nabijamy 10. level. Po chwili, nie wiem, może 3 minuty później nabijaliśmy już 11 level, bo naprawdę tyle expa dawały te termity na początku. Z hajsem jak na początku, no w sumie gdybym patrzył bardziej na kapa, może byśmy wychodzili na zero, a przez to po prostu było tak, że raz wychodziliśmy na zero, raz na minusie, takim 400 tysiąc GP, ale w sumie mieliśmy dużo hajsu, więc nam jakoś to nie przeszkadzało. Do 20 któregoś levela biliśmy właśnie z kwiatkami, ale to już zobaczycie w sumie w następnym odcinku, jak biliśmy sobie kolejne poziomy. Nie narzekałem w sumie na tych termitach, nie nudziło mi się w sumie po takim czasie powrotu do Tibii to no wiadomo, nic się nie nudzi. Trzeba było się zrefilować oczywiście po drodze i bić dalej, expić. Jak szło dalej, jak widać, bez zgona na szczęście ani jednego. Z kwiatkami było dosyć bezpiecznie. Później mi się najwidoczniej znudziły te kwiatki, expiłem już sobie bez nich. Co jeszcze mogę powiedzieć? Oczywiście, jeszcze raz zaprosiłbym Cię na streamy na Twitchu. Zbieramy teraz, mamy cel followów 75 uzbierać, mamy aktualnie 30. Mam nadzieję, że niedługo to się zmieni i będziemy szli jak najdalej. To dzięki za wszystko, trzymajcie się i cześć.